To jest kosiarka firmy Prestigo, jak widzicie, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością z Rakoniewic. Serię widać. Rok produkcji dwa tysiące dwudziesty, została zakupiona w listopadzie, bodajże chyba, albo zdaje się w grudniu dwa tysiące dwudziestego roku. Jak się domyślacie, okres zimowy, więc specjalnie nie pracowała. Przejechałem ją raz jakieś trzy tysiące metrów kwadratowych, trawy, krzewów i tak dalej. No i co? No i w marcu rozpocząłem kolejny sezon. Właściwie to kwiecień był. Pojawiły się tutaj wycieki w tym miejscu. Kompletnie szarpie olejem i to dość mocno. Ja nawet tego nie chciałem zgłaszać, jakichś robić problemów i tak dalej. Wydawało mi się, że to po prostu jest normalną rzeczą. Niestety, mówiąc delikatnie, nagrywam ten filmik, bo jak to zwykle bywa, niedoskonałości wychodzą po czasie. A chciałem Was ostrzec, bo to coś kosztuje trzy tysiące złotych. Szkoda na to nerwów. Nawet chyba ponad, nie pamiętam w tej chwili dokładnie, nie jest to dla mnie tak istotne. Kupiłem to po to, żeby wykaszać sobie regularnie większy areał. Zacznijmy od tego, że powypadały najpierw spawy. W takich miejscach, proszę bardzo. Nie tyle spawy, co powypadały po prostu uchwyty do zębów. Puściły spawy, spawy. Takiej, nie wiem, czy to będzie widać. Taki to rodzaj spawu. Nie wiem, czy to Nepalczycy, Chińczycy. Podejrzewam, ktoś, kto nie ma zbyt wielkiego pojęcia o spawaniu spawa. No bo jak można przyspawać w jednym miejscu i zrobić taki spaw prawidłowy, a w drugim miejscu taki, nie przegrzewając. No można. Różne typy chodzą po świecie. I do tej pory to, co się działo, to widzicie, w zasadzie to pewnie tego filmiku by nie było, gdyby nie dzisiejsze właśnie odpalenie maszyny znowu ponowne, a mamy, przypominam, lipiec. Po raz drugi dopiero koszem, po raz drugi dopiero koszem. Nie ma potrzeby, żebym kosił częściej, bo nie użytkuję aż tak tego terenu. I co my tu mamy? Zaczynamy. Proszę bardzo. Właśnie mi odpadło po dwudziestu minutach uchwyt, który trzyma całość. Dwie śruby poszły wek. dwadzieścia minut pracy. Śrub nie ma. Te śruby rzekomo miały być na Nakrętkach samozaciskowych, tak jak i po lewej stronie. Ale tu ich brak. Nawet gdyby firma Prestigo nie składała tego w Polsce, tylko ściągała z Chin, jak to z większość firm y, zwykła w dzisiejszych czasach robić, to powinni coś takiego sprawdzić. Po to mają pracowników, żeby podokręcać te nakrętki i tak dalej, a nie, że po paru godzinach mamy takie efekty. Jak, proszę bardzo. Luźne wszystko, chodzi, trzęsie się. Zaczęło się trząść i stąd zatrzymałem maszynę. Co jest ważne, istotne, to widać tutaj doskonale, jakie to były spawy, jakiej jakości. Może trochę odejdę z cieniem telefonu. Po prostu fatalne. Materiał w ogóle nie przegrzany, tylko złapał w dwóch miejscach i to przy takich obrotach pięciuset, tak szacuję chyba pięćset obrotów. No to rzeczywiście pogratulować. I tu drugi spaw, to drugie miejsce, które się urwało. Się urwało. W zasadzie było jak przysmarkane, przyklejone, nawet trudno to nazwać jakąś poważną robotą. Jeden, powiedzmy sobie, uchwyt ładnie obspawany dookoła. Nie najgorzej to wygląda. Być może też jest to przyklejone, trudno teraz ocenić. Widać, że to migomat w tym brał udział, bo resztki drutu to też obsmarkane, bo widać otwór, który wkrótce może odpaść. Jakby materiał niezgrzany z materiałem. Z jednej strony zgrzany, z drugiej nie. Taka to niestety solidność tej firmy. Generalnie luzy, przez co sznurek się wkręca dookoła. Na przykład sznurek, akurat w tym wypadku to są korzenie. Ale już złapałem również i sznurek, tak jak tu. Resztki sznurka, potem wał się grzeje. Koło napędowe, zamachowe się grzeje, wszystko się grzeje. I tak to sprzęt pracuje. Gratuluję sprzętu. Mam nadzieję, że więcej ludzi, albo jak najmniejsza ilość ludzi nabierze się na to. Mam nadzieję. Mam nadzieję. Może zaczniecie traktować ludzi poważnie. Bo to nie jest poważne traktowanie. Tylko handelek, przytulanie pieniążka i puszczanie dalej. Albo tylko kasa się zgadzała. Reszta was nie interesuje. Odradzam stanowczo kupowania tego sprzętu. Stanowczo. Bez zastanowienia.